My właśnie przed chwilą wstaliśmy. Dziewczynki się tutaj ładnie bawią. Emitka, nie pisz po stópce. Dobra? Idziemy pod prysznic zaraz, co? Wchodzimy pod prysznic. Mirek poszedł biegać, a potem dziewczyny z ciociunią idą na plac zabaw, a my kupiliśmy sobie bilety do Muzeum Picassa.
Kolejny dzień biegania.
Dobra, idziemy do muzeum teraz. Chodź.
Jakiego muzeum?
Muzeum Picassa. Co ty nie wiesz, jakiego muzeum idziemy?
Jak się, jak, jak miał Picasso na imię?
Ja muszę bilet znaleźć jeszcze. Pablo.
Dobrze. A znasz jakiegoś Pablo?
Escobar.
Jakiego znasz jeszcze Pablo?
Pablo Wróbel.
Pablo Polski. Dzięki temu, że mamy tutaj szwagierkę uroczą i mogliśmy zostawić, powiedział,
Mia i Emi zostały z Magdą po prostu. Brzdącki, one są takie grzeczne.
brzdączki grzeczne, zostawiliśmy w domu. Sami idziemy sobie na zwiedzanie Barcelony. Pierwszy raz tutaj pójdziemy do Muzeum Picasso. Picasso, nie wiem czy wiecie, że był w Polsce w, chyba w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym albo coś takiego.
To ja nie wiedziałam.
I bardzo mu się podobało w komunistycznej, powojennej Polsce.
Może nawet jakieś natchnienie miał stamtąd.
Miał na pewno. No i zobaczymy. A teraz kaweczka z rana. Wszędzie tu jest pełno takich kawek.
Nikogo nie ma.
Niewiele osób.
Jesteśmy pierwsi w kolejce. Znaczy pierwsi. Pierwsi wchodzimy, bo mamy bilet na dziesiątą, ale jest taka kolejka, którą trzeba odczekać. Ci wszyscy ludzie też mają bilet. W większości. Mieliśmy takie telefony do słuchania. Będziemy wciskać cyfry i słuchać o danych obrazach konkretnych.
Joan Miro.
Dotarliśmy do końca. Jesteśmy w sklepie w Muzeum Picassa. Bierzemy dziewczynkom takie piękne wydanie książeczki, jego życiorys, a tutaj jego dzieła. To jest do kolorowania, rysowania właściwie. A to są takie jego dzieła największe.
Chodźcie zobaczyć mamuta, Mija. Chodźcie wszyscy, bo tam jest fajnie.
Że tak dużo zrobił, że całe muzeum można by i, i tylko jego rzeczami napełnić i byłoby bez problemu.
Mało tego, przed chwilą wyczytałyśmy z Miją, że on e, miał taki moment w Paryżu, że nie było go stać na to, żeby palić w piecu, więc palił swoimi pracami.
Aha. <laughs>
Więc pewnie tych prac byłoby jeszcze więcej. Ja nie mogę w to uwierzyć, że my sobie tak siedzimy, jest taki chillik, siedzimy sobie na zewnątrz, jest tak pięknie, ciepło, przyjemnie, a jest pierwszego listopada. A ja zobaczcie, krótki rękawek jest. Miło i przyjemnie.
Czy ty mówisz o pogodzie?
Nie, o atmosferze, która panuje wokół nas i tym, że jest naprawdę
Tak.
niesamowicie. Nie zapamiętasz, jak się to danie nazywało?
Nas jest...
Musimy sprawdzić.
Które?
Te e, pierożki, jedno miało e, taki sos z kukurydzą w środku, a drugie było z mięsem i z papryką, też takim, taki sos boloński trochę, ale w takim chrupiącym pierożku, a la ciasto francuskie. Pyszne to jest.
Tak, to jakieś tapasy argentyńskie.
Mhm. Tutaj na szczęście właśnie wszędzie są te opiekane ziemniaczki, bo to jest takie danie ich, to się nazywa jakoś tutaj.
Argentyńskie steakero. Tapas.
Pasy, ale tak, właśnie te ziemniaki takie opiekane. Fajne dla rodziców, którzy nie mają pomysłu, żeby dać dzieciom coś takiego tutaj miejscowego, no to właśnie te ziemniaczki można podać.
No i zaraz po jedzeniu ruszamy do ogrodu Gaudiego.
Ja?
Kolejny raz.
A tym razem mamy bilety.
Tym razem mamy bilety, tak. Mamy bilety zakupione dwa dni temu. No i taki tam nas czeka jakieś e, trzy kilometry w jedną stronę albo cztery na piechotę. No i to, to są wydarzenia duże dla Magdy. Prawda, Magda?
Dla mnie?
Takie odległości? Na piechotkę?
Odległości duże, ale my będziemy drugi raz, ty będziesz pierwszy.
No. A w, pa- a w parku jaka jest odległość?
Ja, nie, ja, ja przepraszam, ale ja będę czwarty.
Ty będziesz czwarty, ja będę drugi.
Jaka jest wielkość tego parku? Do...
Z sześć kilosów.
Serio?
<laughs>
Nie, ale doczytałam gdzieś, że przejście po parku jest za darmo. Nie wiem, czy to się sprawdza, ale że jest za darmo, tylko wejście na ten zdobiony taras jest odpłatne.
Tak.
Czyli właśnie na to potrzebujemy bilet, czyli na ten taras widokowy. Pierwszy.
Robi, robi, robi.
Pierwszy jeszcze. W ogóle zobaczcie, to, co tutaj nam pan przyniósł, to jest danie dla dwóch osób. Widzicie? A my już właściwie skończyliśmy jeść. Skończyłeś, kochanie, prawda?
Tak, ja jem tylko warzywa już.
Patrzcie. Cała nasza piątka właściwie nie była w stanie dojeść dania dla dwóch osób. Magda jeszcze ciśnie, ona to najwięcej jest z nas. <laughs> Ja nie byłam w stanie tego kawałka zjeść, ale to danie dla dwóch, to pomyślcie sobie, jak wygląda danie dla piątki.
Tak.
To chyba dwa stoły by zajęło.
Słuchajcie, ja się tyle naczytałam na temat tej kastaniady. Tak szukaliśmy wczoraj tych pieczonych kasztanów czy grillowanych i nie znaleźliśmy ani jednego stoiska. Jak to jest możliwe? No jak to jest możliwe? Powiedz mi.
No bo jesteśmy w Katalonii, a nie w typowej
No Katalonii, no ale
Byliśmy, byliśmy w
Hiszpanii.
kurczę.
najpopularniejszej, na, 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 na najpopularniejszej ulicy.
Na La Rambla.
Tak? Jak ona się nazywa?
E, no powiedz, Mirek, jak?
La Rambla.
La Rambla, tak. I nie było tych kasztanów nigdzie.
La Rambla.
I dzisiaj też szukamy. Dzisiaj jest święto zmarłych. I też nigdzie nie ma tych kasztan kasztanów. Tej La Castanyady.
Święto Wszystkich Świętych.
Tu u nas wszystkich świętych, u nich, u nich jest La Castanyada i nie ma tych kasztanów.
Castanyada. I nie działa ona niestety. Nie w tym roku. Nie w tym roku.
A jedzenie jest dobre?
Coś E, e. Kasztany do jedzenia.
Kasztany do jedzenia, ale tych kasztanów jeszcze nie znaleźliśmy, prawda?
Mhm.
<laughs> Szukamy cały czas, prawda?
Ale... Aha.
Może znajdziemy jakieś kasztany, żebyśmy...
I najfajniejsza zabawa tutaj była gonienie ptaków.
Aha, no tak, bo wy gołębie gonicie, prawda?
Aha.
No, to prawda. Gołębie, gołębie, możesz iść go, gonić gołębie, jak chcesz.
Nie.
Nie? Teraz nie? Dobra, to czekamy na tatę. Jesteśmy w drodze do Parku Gaudiego i zobaczcie, co spotkaliśmy po drodze. Comida Polacia, pierogi, kopytka bigos, placki ziemniaczane, sopa z pyzy, gulasz, sernik i więcej zapraszamy po polsku. Pierogi, Wawel, polska restauracja. Słuchajcie, idziemy i idziemy i mój mąż zauważył, że są kasztany po drodze. Kupujemy garstkę kasztanów. Udało się. Ale naprawdę trzeba było się porządnie naszukać tych kasztanów. To będą twoje pierwsze kasztany?
Pierwsze kasztany. Zawinięte w gazetę.
I teraz chcę kasztana.
Gazeta.
Jak ładnie pachną.
Ja teraz chcę kasztana.
No, pokaż. Mmm. No pewnie, zaraz będziemy rozpakowywać. Co one są w czekoladzie? Czekoladą pachną.
Nie, one są grillowane.
Zgrillowane, tak wyglądają.
Tata!
Że to tak niesmacznie pokazywać toaletę, ale zobaczcie. A toaleta w jaskini.
Been yesterday. Idziemy w dół, źle poszliśmy.
Słuchajcie, mój <laughs> mąż się zgubił z Magdą, która już naprawdę nie mogła iść. Już była tak zmęczona, że ledwo idzie. Zobaczcie, oni są dopiero tam, już słońce zachodzi. Ledwo doszli. Ciekawe, czy ich panowie, czy ją panowie wpuszczą. Wpuszczą ją. <laughs> Puścili ją. Emi! Jest mój dzióbek! Jest moje maleństwo!
Mamo, oni idą.
Idziemy sami?
Hop. W ogóle nie ma widać tego nieba, takie różowe niebo tam jest.
No dobra, kochanie. To co? Jaka pogoda była? Bo widzę, że się nie opaliłaś.
Obudzić się muszę jeszcze.
Proszę?
Obudzić się jeszcze muszę.
Jeszcze się musisz obudzić. A tobie, Mija, się podobało? Co najbardziej ci się podobało?
Kasztany.
Kasztany. Ona tu na kasztany przyjechała.
Kasztany. No, co cieszysz się, że rzutem na taśmę znalazłem jednego.
Nie.
A tobie, ciociuniu, co się podobało?
Mi się najbardziej podobało, że tyle spacerowaliśmy, chodziliśmy, zwiedzaliśmy. To było takie fajne.
Mm, będziesz to kontynuować?
Tak.
Dobra, super.
Ćwiczyć.
A tobie co się podobało? Proszę? Orzeszki? No dobra. Mi się podobało to, że każdego dnia udało się pobiegać i pochodzić. Rzeczywiście to było fajne. E, no i co? Barcelona jak zwykle piękna. Żeby nie było. To jest takie połączenie gór, morza, miasta, parków. Fajne.
The aircraft w zasileniu na żywo już na pokładzie samolotu. For further information about safety caution, kieszeni dla przystąpieniu Państwa.
Że chyba fajnie spędzony czas, pomimo tego, że nas oszukali z biletami na mecz.
Tak. Zostaliśmy oszukani z biletami.
Ale sprawdzałem to, Real gra z Barceloną w Madrycie dwudziestego pierwszego kwietnia. To też może być dobry czas.
W przyszłym roku. No. To zamiast tego L A chcesz jechać?
Nie sądzę.
<laughs>
Ale jest później. To tutaj tylko taki weekend, a tam tylko też weekend.
Więc podróż minęła spoko.
Spokojny lot był.
Bardzo ważne jest, żeby, że nie trzeba kupować, jak się ma dzieci, e, miejscówek, co kosztowałoby na dwie strony prawie tysiąc złotych, bo
I szybki. Zgoła sadzają z dziećmi.
z dziećmi sadzają raz.
Chyba że ktoś ma piętnaście lat, to już nie.
Tak. Ale z takimi dziećmi jak, jak my mamy, to
Najgorzej tylko jak posadzą na ogonie, no to wtedy trzeba mieć woreczki w gotowości w razie czego.
nie, no bo też tak nie, nie trząsło w tą stronę.
A tego nie wiesz, nie siedziałeś z tyłu.
Tego nigdy nie... Nie, jak to nie wiesz? Przecież tam było włączone cały czas. Także już puszczali siku, do toalety puszczali z, z turbulencjami na własny ten, bo tak długo było, to nic nie porównuj.
No w każdym razie jesteśmy i jeszcze będziemy musieli zaliczyć święto zmarłych, trzeba iść na groby jeszcze, nie?
Tak jest.
Po święcie zmarłych.
Tak jest.
Także do kolejnego vloga już wkrótce.